Siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
W tym odcinku powstanie rolada, boczek rolowany, taki bardzo prosty, taki najprostszy na samej peklosoli, czyli będziemy go peklować w solance, która będzie się składała tylko z wody i tylko z E250, czyli peklosoli, którą tu mam. Jest tu jej 150 gramów, czyli na 2 litry wody, po 75 gramów na każdy litr. Wodę mam tu przygotowaną. O, tu boczek w ogóle był przymierzany wcześniej, więc jak coś pływa, to pływa od boczku, bo musiałem sprawdzić, ile potrzebuję, żeby nam się ten boczuś przykrył. Robiłem roladę boczkową, boczek zwijany, boczek rolowany już dwukrotnie, raz w folii celulozowej. W sumie takiego też nie robiłem. Raz robiłem zwijany odwrotnie, czyli chudym do zewnątrz, a raz robiłem w folii celulozowej z przyprawą do kiełbasy drwala. Teraz będzie klasyczny taki, jak Pan Bóg przykazał. Boczuś ma 1,3 kg, piękny, chudziutki boczuś, kupiony nieopodal naszego miejsca zamieszkania. Rozmieszywamy sól, peklosól, przepraszam. Nastrzykniemy go, aż się uleje uszami. Pokażę Wam ten boczuś za chwilę, jak tutaj rozmymlam dobrze to.
Już rozmemlałeś.
Słoność.
To się rozpuści, jak się będzie gotowało, a ty szurasz i szurasz tą łyżką.
Co się będzie gotowało?
A to nie będziesz tego gotował? Ja myślałam, że będzie gotowany.
Tyle lat wędza, ona to jak się będzie gotowało. Aleś zabłysła.
A to czemu ty w tym garnku to robisz?
Pokaż włosy blond, bo to się będzie w tym garnku peklowało.
Żartujesz sobie? To ty mi garnek do peklowania będziesz brał?
Dobrze, ugotujesz w parniku ten obiad.
Ja myślałam, że ty robisz po prostu tak, jak to kiedyś taki miałeś jakiś, mówię, jakiś pomysł wymyślił, że będzie gotował peklosoli.
Pokaż, nakryj na swoje włosy blond. Będziemy go peklować. Nie słuchajcie operatorki. Patrzcie, jaki piękny ten boczuś.
Garnek wziął do peklowania.
Tu jedyny minus to jest taki, że był tutaj nacięty, ale nie przeszkadza mi to w niczym. I tylko tak go zrobimy jak teraz. I tu go spętam i będzie pięknie.
Mhm.
Ale. I teraz tak, proszę tu podejść. Boczek jest dość gruby, prawie taki jak ja.
To jest niemożliwe.
Lub niektóre elementy moje.
To tym bardziej.
Ja czy ja o brzuchu myślałem, a ty co? Znaczy, ja wiem, co ty myślałeś. Znaczy, <laughs> albo nic już nie powiem. Nastrzykujemy go dość porządnie, tak żeby
A to ile to się będzie peklowało?
jak go dobrze nastrzyknę, to myślę, że z ile? Z 3 dni go potrzymam w tej zalewie, w lodówie oczywiście, bo gdyby to było na przykład szybkie peklowanie, to jak po takim dobrym nastrzyku, on by był jutro już do wędzenia. A tak będzie za 3 dni. Co ty na to?
No nie bardzo mi się ten pomysł podoba.
A mi się bardzo podoba i będzie po mojemu. Dobrze wiesz, że u nas w domu zawsze ja rządzę.
To zaraz sobie go przełożysz do czegoś innego, nie w garnku będziesz mi go.
Przyznaj się przed kamerami. Będzie tu peklowany, bo tutaj ładnie się rozwinął.
Ostatni garnek mi wziął do peklowania boczku.
Jeszcze masz 3 garnki, nie przesadzaj. Pięknie go szprycuję. O Boże. O, tak to wygląda. Myślę, że jest nastrzyknięty odpowiednio. Tłok przepuszcza, ale to jest ta nastrzykiwarka do małych rzeczy. Do dużych mam coś specjalnego od Miecia, więc Miecia pozdrawiamy serdecznie. Prezent od Miecia. A to takie małe rzeczy to musi nam wystarczyć. Odstawiamy do lodówy na 3 dni. Za 3 dni wyciągamy, pętamy, osuszamy i wędzimy. Proszę bardzo, po 3 dniach zmienił się kolor, ale nie jakoś bardzo, więc mamy zapeklowany boczuś. Na razie go tu przełożę do misulki, bo nie będzie nam potrzebne, za chwilę możesz myć.
Mhm.
Tak jest.
Już umyłam twój garnek po parzeniu.
To i to. Bo czym?
Po parzeniu.
Umyłaś? A jo, umyłaś, dobrze, masz szczęście.
Umyłaś.
Ja to jak u nas coś powiem, to tak jest.
Tak. Mhm.
No tak. No co?
Ty będziesz po mnie mył. Ja jak sobie nagrywałam odcinek, to nie przychodziłam do ciebie. Przynieś mi słoiczki, przynieś mi to, przygotuj mi to.
Nie będę wspominał tego kreta.
Możesz już myć.
Nie będę wspominał tego kreta od nowa.
O. Tak zrobiłeś, że kreta nie złapałeś.
Osuszyliśmy chwilę ręczniczkiem.
Muszę sama jak zwykle wszystko sobie robić.
Patrzcie. Taki boczek. Idealny, delikatny. Wiecie, co teraz zrobię? Coś wam pokażę. Dwa nacięcia. Tu będzie jedno. Kurak na byku. O. Tu będzie jedno. I tu będzie drugie. Ok, dobra. I co teraz? Będziemy go pętać. Będziemy go pętać. Ja nie wiem, czy nie będę musiał twojego paluszka użyć na chwilę.
Nie, nie użyjesz.
Użyczysz mi twojego paluszka na chwilę?
Nie, poradzisz sobie sam.
Proszę. I to nacięcie, pokażesz tutaj na chwilę, jak ja tak zrobię. To jest po to, o, po to. Naprawdę po to jest. Dobra. I teraz będzie trzeba to porządnie związać.
Ty bez kitu byś musiała mi to... Ten. Pomóż mi, please. Proszę cię. Już na wizji się... Ten. Przytnij tutaj paluszkiem twoim. Tutaj, na tym siupełku. O, widzisz? No, a poradziłbym sobie. Ostatni raz ci pomogłam, powiedz to.
No, tak będzie.
Powiedz to. Tak będzie, mówisz?
Jeszcze zapomniałam, że miałam się nie odzywać w ogóle.
A, widzisz? A nie da się, nie da się. Nie, to się nie da. To się nie da tak, żebyś ty przez sekundę przestała gadać.
No bo ty mnie prowokujesz, to się nie da.
I potem jest, że ja gadam. Ty gadasz.
No ty gadasz, ja to już czasami
Ty gadasz, moja droga.
układasz te swoje mikstury, ja potem się nasłucham.
Tak?
Idę sobie do kuchni, żeby trochę mi głowa odpoczęła, to przychodzi i siada przy stole i mądruje dalej.
I co? Co na przykład?
No, jakieś te swoje konkrety chciałaś powiedzieć.
Przykład, podaj przykład. Jeden. Ale konkretnie! Konkretnie mi podaj. Przykład jakiś. Podaj przykład. Widzisz? Nie potrafisz podać przykładu. Widzisz? Tak to właśnie się odbywa. Moi kochani widzowie. Patrzcie, jaki piękny boczuś robię.
No tam ci wylazło wszystko.
Rolowany. Tak, ja tu jeszcze go spętam. Co ty myślisz, że co? A co ty myślisz, że co? To ja się tutaj będę bawił długo, bo chodzi mi o to, żeby go weź tutaj przytknij jeszcze mi.
No poproś.
Paluszek. No to poprosiłem cię wtedy, weź. Proszę. <laughs> Tu na tym. O, dobra, trzymaj nas, tylko trzymaj sztywno, tak. Dobra, ten. Co? Przeplatamy pod sznurkami z każdej strony, żeby to jakoś tam tego, nie? Tak? Powiedz coś.
Coś.
I teraz tak. Tu ciasno, żeby to nam wlazło tam, skąd wylazło. Tak?
Tak.
Tak. Żeby zaraz mi ktoś nie zarzucał, jak ty to wiążesz? Przecież to nie tak. Nie?
No.
No. Tu. Jeszcze jeden tu. O. Dokładnie będzie. Czekaj, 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 nie denerwuj się, już mam. Dobra. Ok. I teraz czekaj, ja to sobie zrobię. Wiesz, jak ja to zrobię?
Nie wiem, może boję się zapytać.
Tu sobie to zawiążę. O, zrobię sobie takie coś. Czekaj, jak on będzie, żeby to było w miarę równo, nie? Żeby... Dobra, tutaj.
Musi być równo.
Tutaj, o. Jeden.
i dwa. I teraz te niepotrzebne rzeczy, czyli to i to. Nie ma? Patrzcie na to. Tak wygląda boczuś, który jest przed osuszaniem. O, ładnie go, cztery razy go tak fajnie obwiązałem. Teraz go odwieszamy na kij, żeby nam ładnych parę godzin ociekał i obsuszał się w warunkach domowych. Później do wędzarni wygrzewamy, istotne, wygrzewamy dość długo przed puszczeniem dymu.
A ty chciałeś, żeby on był taki zwarty w środku?
Ale będzie zwarte, co?
Nie będzie, zobacz.
Będzie.
Nie zrobisz jednej rzeczy. Powinieneś tak to mięso w środku pociachać.
Ale ja ciachałem nieraz i tu będzie.
Kiedy ciachałeś?
W tym przypadku nie. Zobaczymy, kto ma rację. Na kij i za chwilę, dla Was za chwilę oczywiście. W wędzarni. Przełożyłem już do wędzarni w temperaturę 50 stopni. Proszę bardzo. Tak wygląda. Ma być suche. Nie możemy mokrych rzeczy wędzić. Za każdym razem wszystko, co robimy, musi być pięknie suche. Ja tu jeszcze jednym sznureczkiem się wspomogłem, żeby go bardziej ścisnąć, ten boczuś, żeby nam się nie rozwarstwiał podczas krojenia. Ale do krojenia to jeszcze trochę czasu. Więc grzejemy go, żeby się podgrzał. Taki fajny, ciepły, żeby był. I wtedy dym. Dym będzie z rębek, buk olcha. I będziemy wędzić do koloru w temperaturze 60 stopni. Ale to jeszcze chwilę. Odpalenie. I wystarczy. Tak jest. Sprawdźmy teraz. I już zaczyna być widać. Temperatura zmieniona na 60 stopni. Na chwilę podskoczyła. To, co widać na czerwono. Później wraca. A nie, nie zmieniłem. Co ja mówię? O mój Boże. Teraz 60 stopni jest ustawione. O. I termoobieg. Dym leci. I teraz w tej temperaturze wędzimy z 3 do 4 godzin do pięknego koloru. Oczywiście później jeszcze będzie parzenie. 4 godzinki myślę, że wystarczy. Jest dobrze. Zabieramy do parzenia i będziemy parzyć. Parzyć z jakieś, myślę, 1,5 godziny w 80 stopniach. Hartujemy i gotowe, bez mierzenia wewnątrz. Sami zobaczycie, jak pięknie się przeparzy. No to do gara z tym.
Teoretycznie powinno się jeszcze chwilę czekać, ale teoretycznie, co?
Nie mogłeś już, nie mogłeś się powstrzymać.
No to jest już schłodzony, tylko że jeszcze jest bardzo świeży. Ja od razu... <laughs>
Będzie chwila prawdy teraz.
Jest świeży, jest świeży.
Kto miał rację? No na coś musisz zegnać, nie?
No jak żegnać? Jest świeży, przecież mówię ci.
No co, że jest świeży?
No jak co?
No.
Patrz. Widzisz, jak pięknie? O Jezu. O Boże. Rewelacyjny.
Ojejo.
Co tam się dzieje?
Makaron.
Czekaj, trzeba ten...
Wyłączyć.
Roboty mi tu narobiło, od jedzenia mnie odrywa, no. Pyszny.
Nie udław się.
Niesamowite. Wow. Piękny, nie?
Powiem ci, że nawet ci wyszedł.
A co powiesz o tym rozwarstwianiu się? Jest tak świeży.
No, jak będzie potem ostygnięty, to będzie się rozwarstwiał, bo się bardziej wysuszy. <laughs>
Nie znasz się w ogóle.
Jak to nie?
Nie tak jak ty mówisz. Właśnie jakby się rozlatywał, to teraz by się rozlatywał najprędzej. Później nie będzie. Jeszcze jeden.
Już wystarczy.
Jeszcze jeden. Tyle czekania.
Ja nie wiem, że ty w ogóle dotrwałeś.
Już? A. Niesamowite. O Jezu.
O Jezu.
Rewelacja. Wow. Niesamowite. Pyszna sprawa. Ja chyba nie wiem, czy ja go na raz nie zjem. Mam kilo 300 tylko. Co ty na to?
No na pewno go nie schowasz. Może dzieci by posmakowały. Mamy takich.
Zobacz, jaki sparzony. To, co wam mówiłem w wędzarni. Patrzcie. 1,5 godziny w 80 stopniach. Skóra sama schodzi. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. <laughs> Wydaje mi się, że ten kawałek jeszcze lepszy niż ten poprzedni. A następny jaki będzie pewnie jeszcze lepszy. Musicie sobie zrobić boczek rolowany. To jest tak proste, że aż śmieszne. Polecam wam. Kochani, a jeśli się film podobał, łapa w górę i komentarz.
Patrz. Widziałaś?
Widziałam, no.
To wierszy. A dlaczego nic nie powiedziałaś? Jakbym wyrzucił Bogdanowi skóry.
Ty byś nie wyrzucił.
Subskrypcja i dzwoneczek na początku. Drogi widzu, jeśli zdecydowałeś się oglądać ten wspaniały film na tym wspaniałym kanale. Jeśli chodzi o peklosól i o wszystkie inne rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko kupicie w sklepie Jelks Polska, link macie w opisie. Razem z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10, z którym będzie 10% taniej. Wędzarnia HMG Smoker wędziła ten wspaniały boczuś i tak jak widać uwędziła go wspaniale. 4 godziny i zadowolony jestem. Pyszny.
<laughs> Widać. Nie da się tego ukryć.
Niesamowite. Nasze social media. Zacznę od grupy na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Link do wędzarni HMG Smoker, nie wiem, czy mówiłem w opisie filmu, czy nie mówiłem.
Chyba mówiłeś.
No a jak nie mówiłem, to mówię teraz. A więc tak to, kochani, wygląda wszystko. Polecamy, pozdrawiamy. Cześć.